W firmie igus technologię druku 3D wykorzystujemy do wielu produktów. Jednym z nich są polimerowe drukowane formy wtryskowe. Dzięki tej technologii możemy otrzymywać niskoseryjne produkty zgodne ze specyfikacją, z rysunkiem klienta w bardzo dobrych cenach, ponieważ obniżamy koszty formy metalowej, drukując formę z polimerów.
Na targach prezentujemy systemy zasilania dedykowane dla producentów drukarek 3D. Są to przede wszystkim prowadniki E2 Micro, które mogą osiągnąć najmniejsze promienie gięcia i są dostępne w najmniejszych rozmiarach na rynku. Oprócz tego w ofercie mamy przewody elastyczne dedykowane do pracy liniowej. Widzimy tutaj przykład, gdzie nasze prowadniki obsługują różnego rodzaju osie, ruch liniowy w najmniejszej przestrzeni.
We wszystkich naszych produktach skupiamy się na trybologii. Również produkując filamenty do drukowania łożysk, skupiliśmy się na trybologii, dlatego produkujemy trybofilamenty, czyli filamenty, z których możemy wydrukować po prostu łożyska ślizgowe. Mamy filamenty do technologii FDM, jak i proszki do technologii SLS. Każdy może od nas kupić sobie filament do swojej drukarki. Osoby, które nie mają drukarek 3D, mogą u nas zamówić wydruk konkretnego modelu, konkretnej części, zarówno w technologii FDM, jak i SLS. Można również wejść na stronę internetową i w bardzo szybki sposób, przeciągając model step do naszej aplikacji, wycenić te elementy.
Drukarki przeznaczone dla rynku edukacyjnego, dla dzieci. Chcemy za pośrednictwem tych drukarek wprowadzić dzieci w XXI wiek, coś, co będą w przyszłości wykorzystywać już nagminnie, tak jak dzisiaj smartfony. Zastosowanie rozwiązań igusowskich pozwoliło nam zwiększyć wytrzymałość elementów mechanicznych drukarki, co przy dzieciach jest tutaj kluczową sprawą.
W ostatnim czasie pracujemy nad drukarką, jest to koncept drukarki do druku elewacji, a ściślej mówiąc tynków. Drukarka powstała dzięki współpracy Igusa ze stowarzyszeniem. Zastosowaliśmy tutaj napędy liniowe firmy igus, zastosowaliśmy prowadniki plastikowe. Napędy liniowe są o tyle ciekawym rozwiązaniem tej firmy, ponieważ są wykonane z tworzyw sztucznych, które w dodatkowy sposób wpływają korzystnie na warunki atmosferyczne, które mogą się pojawić podczas pracy na elewacji.
Sinterit jest producentem pierwszej polskiej drukarki działającej w technologii SLS. Technologia ta pozwala na osiągnięcie niesamowitej jakości modeli. Od samego początku rozwoju naszej maszyny współpracujemy z firmą igus. Jej rozwiązania pozwoliły nam stworzyć niezawodne i proste urządzenie, które działa u wszystkich naszych klientów na całym świecie.